Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy montować klimatyzator Mitsubishi. Mitsubishi Heavy. Jeden będzie dwudziestka piątka, drugi dwudziestka. Jeden będzie w salonie. Wcześniej klientowi przygotowaliśmy instalację. Tak to mniej więcej wygląda. To jest przez nas skuwane. Chłopaki tutaj od wykończeniówki to poszpachlowali, pomalowali, a teraz przystępujemy do montażu. Mamy piękne słońce. W Łomży dzisiaj jest słoneczny dzień. Akurat e, dobry moment na montaż klimatyzatorów na, dach, na dachu. Pogoda nam sprzyja. A tutaj jest e, instalacja wystawiona do jednostki wewnętrznej w sypialni. Witam wszystkich serdecznie na drugiej części etapu montażu klimatyzacji położoną przez nas już instalację. Z tyłu mamy bardzo piękne słońce, bardzo fajną, ładną panoramę Łomży. A tutaj wystająca nasza instalacja od klimatyzacji. Zaraz przystępujemy do prac montażowych klimatyzacji. Więc słońce dalej świeci. Horyzont, tak jak był bardzo piękny, tak dalej jest. My jesteśmy ku końcowi naszych prac. Piękne Mitsubishi stoi, gotowe do pracy. Także idziemy teraz na dół. Pokażę zaraz jeszcze jednostki wewnętrzne, jak zostały zamontowane. I będziemy kończyć nasze prace. Mamy zakończone prace już w sypialni. Jednostka wewnętrzna zamontowana. Jednostka wewnętrzna w salonie także zamontowana. Wisi, działa. Klient na pewno będzie zadowolony.